Jezus, a ten reżim Tuska wyciska ostatnie krople krwi z uczciwego Polako, Białorusino, Rosjanina. A, Mińsk, tu się oddycha. O.
No cóż, <laughs> gospodin Szmydt, da?
O!
Ili nie?
Melduję wykonanie zadania, tak toczno, towarzysz komandir.
Da, a ty powiedz mi, a już bili czy jeszcze nie bili?
Ale kto? Reżim Tuska nie stosuje tego, tylko presję psychiczną.
Czy nasi już cię bili po mordu ili nie?
Nasi? Wasi? Nasi? No to moi, to czemu mnie?
Nasi!
A co ja złego?
Ty, ty był dałago na zapadzie, my nie wiemy, czy ty nasz, czy nie nasz.
No. No jak nie nasz? Przecież wykleli mnie, wzięli mi wszystkie prawa obywatelskie.
Towarzyszu, dobrze wam tam szło, prawda? Dobrze żeście niszczyli tą tkankę <laughs> zachodnich, zachodnich mierzawców, da ili nie?
No. No tak, ale wszyscy pytali, czy mam takie nazwisko, że ani nie po polskiemu, bo S Z, no to po polskiemu, ale na końcu nieme D i T, no to chyba powinno być Schmidt albo Szmydt, S Z E M Y T, bez niemego D, którego w Polsce nie ma.
No.
I wszyscy się dziwili, czemu ja jestem sędzia Szmydt, bo ja jestem Szmydt.
A wy, a wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie, że to był żart oficera prowadzącego gruszczęki.
D, D, D.
On wymyślił tak, lubi sobie tak chłopak dla jaj tak żeby robić.
Tak? Ale czemu y, Batiuszka, je, wasza, y, wasza y, sof, wieliczestwo sowchozowe y, y, poruszasz się nie z y, Kałasznikowem, y, z Soroksiem, tylko, y, y, tylko z Pepeszoj.
Wieliciestwo. A tu sprawa jest taka, że Władimir Władimirowicz prowadzi wojnę z, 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 z faszystami na Ukrainie, tak?
Mierzawcami, tak.
No i sprzęt co lepszy wziął dla swojej armii, dla specjalnej operacji wojskowej, więc mnie została broń drugiego wyboru.
Y, tak, tak, tak.
A co, już się, a wy już się tak szykujecie jak ten zbieg z Polski?
Nie, bo... Bo ja niedawno usłyszałem, że mój kolega to uciekł na Węgry i tak stwierdziłem, że może trzeba było na Węgry.
<laughs> Szczęściarz!
Nie, bo tu są tylko ziemniaki cały czas.
A co tu wam już marchewki nie smakują?
No, marchewki.
Był tu taki, taka, taka mewa, seagull.
No.
On zżarł marchewkę.
No wiem, on jakby taką brudną z...
A był większy, był większy chojrak od was, nie? I on żarł marchewkę, był chojrak. A wy mi na chojraka nie wyglądacie.
No jakbym ja... Ja nie...
Tylko na chucherko. <laughs>
No, no ja, ja, ja gdybym był wielkim amerykańskim aktorem tłuściochem, to, to też bym się czuł lepiej.
To co? Ale bebech u was jest, ili nie?
No to na ziemniakach, no bo trzeba czymś...
To co? To napijecie się czaju?
Dobrze.
Czaszku czaju.
Dobrze. No, nie, no, no tak, a co ja mogę, co ja mogę, no jak chcecie się napić, to ja też muszę chcieć się napić.
Na pewno.
Słuchajcie, Polaki! Aha, bo jeszcze dzisiaj nie nadawałem.
No.
Chwileczkę.
Na Białorusi jest wolność, a w Polsce jest reżim Tuska.
Na Białorusi wolność.
Ja to musi być przekonujące, to live idzie.
Mm.
Dobra, później nagram.
No to herbatka. <laughs>